W tej przestrzeni szczególnie działa Pan Bóg. Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejną ucztę przed śniadaniem, kolejny tydzień, czternasty tydzień zwykły, ale i też kolejny tydzień naszego wzrostu w wierze, nadziei i miłości dzięki Bożemu Słowu. Dlatego zapraszam Cię na tygodniową wędrówkę razem ze Słowem Bożym. Niech Słowo Boże będzie Twoim światłem, niech Słowo Boże będzie Twoim przewodnikiem. Dlatego zapraszam Cię do y, zrobienia sobie mocnego, konkretnego, tygodniowego postanowienia. Tylko tydzień, tylko tydzień. Ufam, wierzę, że dasz radę. A jeszcze zaznaczę, że pod koniec tego filmu będzie dla Was niespodzianka, pielgrzymkowa niespodzianka. Jaka? Zapraszam do obejrzenia całości. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, Tobie zawierzam ten tydzień, Tobie zawierzam wszystkie moje plany, zamiary, osoby, z którymi będę się spotykał. Tobie oddaję czas urlopu, wypoczynku wszystkich, którzy są na wypoczynku, szczególnie dzieci, młodzież. Mój Panie Boże, proszę Cię, aby ten czas był także czasem przeznaczonym na dłuższą modlitwę, dłuższe czytanie Słowa Bożego, rozważanie, na może częstszą mszę świętą, na bardziej systematyczną spowiedź świętą. Niech to będzie czas dobrze wykorzystany i w tym tygodniu, ale i w kolejnych tygodniach wakacyjnych, urlopowych, żeby nie było tak, że ten miesiąc lipiec szybko minie i będzie stracony w ogromnym stopniu, że będzie zmarnowany. Nie dopuść do tego, Panie Boże, i o jak najlepsze wykorzystanie czasu, który jest darem od Ciebie dla mnie, pragnę się modlić przez wstawiennictwo Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania dzisiejszej Ewangelii, poniedziałek, czternasty tydzień zwykły. Zaznaczam też, że no dzisiaj w kalendarzu liturgicznym wspominamy błogosławioną rodzinę Ulmów. Dlaczego o tym y, przypominam? Ponieważ Tutaj, gdzie jestem, na tym terenie ziemi łańcuckiej, to jest też ziemia błogosławionej rodziny Ulmów, piętnaście kilometrów od Łańcuta jest Markowa, moi drodzy, zatem także odczuwam tę duchową bliskość błogosławionej rodziny Ulmów. A teraz wysłuchajmy Ewangelii. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus mówił, pewien zwierzchnik synagogi przyszedł do Niego i oddając pokłon prosił: Panie, moja córka dopiero co skonała, lecz przyjdź i włóż na nią rękę, a żyć będzie. Jezus wstał i wraz z uczniami poszedł za nim. Wtem jakaś kobieta, która dwanaście lat cierpiała na krwotok, podeszła z tyłu i dotknęła się frędzli jego płaszcza, bo sobie mówiła: żebym się choć jego płaszcza dotknęła, a będę zdrowa. Jezus obrócił się i widząc ją rzekł: ufaj, córko, twoja wiara cię ocaliła. I od tej chwili kobieta była zdrowa. Gdy Jezus przyszedł do domu zwierzchnika i zobaczył fletnistów oraz tłum zgiełkliwy, rzekł: usuńcie się, bo dziewczynka nie umarła, tylko śpi. A oni wyśmiewali go. Skoro jednak usunięto tłum, wszedł i ujął ją za rękę, a dziewczynka wstała. Wieść o tym rozeszła się po całej tamtejszej okolicy. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Gdy Jezus przyszedł do domu zwierzchnika i zobaczył fletnistów oraz tłum zgiełkliwy, rzekł: usuńcie się, bo dziewczynka nie umarła, tylko śpi. Skoro jednak usunięto tłum, wszedł i ująwszy ją za, i ujął ją za rękę, a dziewczynka wstała. W jakiej przestrzeni w sposób szczególny działa Pan Bóg? Widzimy, że Chrystus kazał usunąć ten zgiełkliwy tłum. To jest ważne słowo, zgiełkliwy. To nie jest tak, że Pan Jezus gardzi ludźmi, ale ten tłum, to jest ważne określenie, pierwsze słowo tłum, a drugie zgiełkliwy. Co on robi? Oni wyśmiewali go, czyli oni szydzą z Chrystusa. I Pan Jezus widzi, że tamta atmosfera nie sprzyja działaniu Bożej łaski. Może być atmosfera, która nie sprzyja działaniu Bożej łaski, atmosfera ludzkiego serca. Tak jak Pan Jezus przyszedł do Nazaretu i nie mógł tam uczynić wielu znaków, cudów.
Ponieważ atmosfera, czyli otwartość ludzkiego serca na Bożą łaskę, którą należy traktować na serio, poważnie, a nie szyderczo, także ma wpływ na działanie Pana Boga. Pan Jezus każe ich usunąć i robi miejsce dla przestrzeni ciszy, milczenia, refleksji, kontemplacji, zanurzania się w głębiny Bożej łaski i działania Pana Boga. I właśnie na to cały czas uwrażliwiam. Zachęcam, żeby odkrywać w swoim codziennym życiu przestrzeń ciszy, aby może trochę ograniczyć ten telewizor, ograniczyć to radio, tę muzykę, może ograniczyć też ten telefon. Oczywiście to, co jest wartościowe, korzystaj z tego, ale jeżeli widzisz, że na mniej wartościowe rzeczy tracisz zbyt wiele czasu, nie mówię całkowicie, nie mówię radykalnie odciąć, nie. Ta rozrywka, która też jest oczywiście ta zdrowa, która jest z tym związana, oczywiście ona też jest dla ludzi, ale jeżeli widzisz, że ci ucieka godzina za godziną, nie. Być może trzeba tutaj większej samodyscypliny i pracy nad higieną korzystania z internetu, szczególnie z mediów społecznościowych. Na to zwracam uwagę. Tak samo telewizor. Coś robisz w kuchni, coś przygotowujesz, czy coś robisz w garażu. No właśnie, czy to radio musi cały czas grać, czy ten telewizor musi cały czas grać? Może warto odkrywać przestrzeń ciszy, w której przebywamy sami z sobą. No właśnie, i to jest bardzo ważny weryfikator. Czy ty lubisz przebywać w swojej obecności? Czy ty lubisz przebywać z sobą sam na sam? Czy jednak nie chcesz zagłuszyć tego, co jest w twoim sercu, w twoim sumieniu, w twoich myślach, w twoim otoczeniu? To jest bardzo ważna postawa. A oprócz tego, to także robisz miejsce dla Pana Boga. I tego Pana Boga zapraszasz do swojego serca, do swojego życia, do swojej codzienności. I niech Twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie komentarz: Panie Boże, ucz mnie odkrywania ciszy i milczenia. Panie Boże, ucz mnie odkrywania ciszy i milczenia. Moi drodzy, przypominam, że są do nabycia te przepiękne różańce z Meksyku, które są rękodziełem. Wielu z Was, bo dochodzą takie też głosy, takie wiadomości, nie potrafi zamówić tego różańca przez ten sklep Caritas, dlatego za chwilkę będzie podany numer telefonu i tam można zadzwonić i tam Te osoby z obsługi sklepu pokierują, w jaki sposób można ten różaniec zamówić. Kolejna sprawa. Oprócz tego to przez maj pamiętamy, że mieliśmy takie majówki Maryja w moim życiu. Było to też zaproszenie do włączenia się w przemyską pieszą pielgrzymkę na Jasną Górę albo w pieszą pielgrzymkę z Twojej diecezji, z Twojego regionu, tam gdzie jesteś. Także warto włączyć się do duchowego pielgrzymowania. Wczoraj miałem okazję iść przez chwilę razem z pielgrzymką. Wyruszyło tutaj z naszej diecezji przemyskiej z kilku miejsc, wyruszyło kilka grup. Jeżeli się nie mylę, około dziesięciu, ale mogę się teraz pomylić. Szedłem z grupą łańcucką, potem te grupy się łączą, oczywiście idą w różnych odstępach, odległościach, ale już jednym szlakiem, jedną trasą. I moi drodzy, właśnie codziennie tam na tej pielgrzymce są czytane, omadlane intencje. Pod koniec tutaj takie dam, kil-, dam kilka właśnie filmików z tej pielgrzymki, z tego pielgrzymowania. Jeżeli macie intencje, które chcecie, aby były omadlane przez grupę pielgrzymkową, możecie je napisać w komentarzach. Ja je prześlę tam do tej grupy i będą przez te kolejne dni omadlane. To jest to. Oprócz tego, moi drodzy, zadanie domowe na ten tydzień, tę ucztę przed śniadaniem wysyłamy do przynajmniej pięciu osób. Na cały dzień, na cały tydzień niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia. Szczęść Boże, witam serdecznie, moi drodzy. Po niedzielnych obowiązkach parafialnych właśnie dołączam na pielgrzymi szlak do grupy łańcuckiej na Jasną Górę. Będę szedł przez chwilę, ale tak, tak stanę się właśnie też tym pielgrzymem. Przez cały maj przygotowywaliśmy się poprzez rozważania Maryja w moim życiu. I też owocem tych rozważań jest właśnie ta y, pielgrzymka, do której przez te rozważania przygotowywaliśmy się duchowo, modlitewnie. Pozdrawiam. I także Was, Wasze intencje przez ten kawałeczek będę niósł w swoim sercu.
Wstawiennictwo błogosławionej rodziny Ulmów z okazji trzynastej rocznicy ślubu.
Matko Boża, dziękuję Ci za okazane łaski, zawierzam Tobie całą moją rodzinę. Proszę o zdrowie i potrzebne łaski, błogosławieństwo, o radość i sens życia. Proszę Cię w intencji Bogu wiadomej.
Maryjo ukochana, oddaję Ci serca moich dzieci. Ty wiesz, czego im potrzeba. Ty znasz ich drogi. Prowadź je z miłością i czułością każdego dnia. Zatroskana mama.
O zdrowie i błogosławieństwo, potrzebne łaski dla rodziny.
Kochana Matko, dziękuję Ci za wszystko.